Siema, chciałbyś zostać youtuberem, ale nikt nie ogląda twoich filmów? Jeśli oglądasz ten film, to pewnie już obejrzałeś kilkadziesiąt innych filmów o tym, jak wybić się na YouTube, ale jedyne, co się z nich dowiedziałeś, to to, że trzeba nagrywać filmy. Dlatego z pomocą przychodzę ja z swoimi pięcioma radami, które pomogą ci się wybić na YouTubie. Numer jeden. Zacznę od czegoś oczywistego, bo jest zawsze szansa, że to nie filmy są problemem, a ty sam. Bo powiedz mi szczerze, czy...
Gadasz do widzów w taki sposób, jakby ci się życie przed chwilą całe załamało.
Numer dwa. Pamiętaj, że w dzisiejszych czasach widzowie potrzebują więcej dopaminy i nie wystarczy im sam film, dlatego dodaj jakieś A S M R i Subway Surfa. Numer trzy. Pamiętaj, aby robić ładne miniaturki. Ja osobiście polecam do tego Painta. Numer cztery.
Kevit, co zrobić, aby się wybić na YouTubie?
Mm, przede wszystkim nie rób tego, co ja.
A konkretnie?
Chociaż możesz zrobić jedną rzecz, którą ja robię. Zrób animację z Minecrafta.
Mm.
Mm.
Coś jeszcze?
Mm. Nie, dziękuję.
Numer pięć. Jeśli wszystko, co powiedziałem, zawiodło, została ostatnia rzecz, która pomoże ci się wybić na YouTube. Otóż nagraj film, jak wybić się na YouTube.
Mm.